Niemożliwe to słowo, które znajdziesz tylko w słowniku głupców. Wytrwaj. Wygrasz, nie od razu, ale na pewno. Cisza i uśmiech to dwa potężne narzędzia. Uśmiech rozwiązuje problemy, a cisza pomaga ich unikać. Słowa mogą kłamać, ale czyny zawsze mówią prawdę. Przestań oczekiwać lojalności od ludzi, którzy nie potrafią dać nawet uczciwości. Bądź dobry dla wszystkich stworzeń. To jest prawdziwa religia. Chwila cierpliwości w gniewie oszczędzi ci setki chwil żalu. Nigdy nie ogłaszaj swoich planów, zanim je zrealizujesz. Dziki człowiek z spokojnym umysłem może osiągnąć wszystko. Jeśli czujesz, że ktoś cię unika, nigdy więcej mu nie przeszkadzaj. Ludzie nie decydują o swojej przyszłości, decydują o swoich nawykach, a nawyki decydują o ich przyszłości. Najlepszą zemstą jest pokazanie tym, którzy cię zranili, że nie są już powodem twojego uśmiechu ani twoich łez. Aby być starym i mądrym, najpierw musisz być młody i głupi. Wskazówka dotycząca szczęścia: spędzaj czas z tymi, którzy kochają cię bezwarunkowo, a nie z tymi, którzy kochają cię tylko wtedy, gdy im to pasuje. Mogę zaakceptować porażkę, ale nigdy nie zaakceptuję braku próby. Nie obchodzi mnie, co ludzie o mnie myślą ani co mówią, wiem, kim jestem i nie muszę niczego nikomu udowadniać. Nigdy nie kłóć się z kłamcą, nie wygrasz, bo on wierzy we własne kłamstwa. Jesteśmy kształtowani przez nasze myśli, stajemy się tym, o czym myślimy. Możesz oszukać uczciwego człowieka, ale nie możesz zrobić z niego głupca. Lepiej być samemu niż w złym towarzystwie. Zmieniłem swoje myślenie i to zmieniło moje życie. Inteligentna osoba unika w życiu trzech rzeczy: niepotrzebnych kłótni, pozbawionych sensu relacji i negatywnych ludzi.